Elo, dzisiaj gramy na Kokscrafcie fajny typ. Nie będę mówił jakim, ale będziecie wiedzieć po miniaturce na pewno. Ja jestem słaby na tym trybie, po pierwsze. Jebaniec. Mam pytanie, jak to go nie knokło? Typ się tego nie spodziewał. Jednym hitem wyprzedził mnie. Co jest, kurwa? Gdzie ten typ? Czy ja go zabiłem? Jebać! Kapusi! Mam pytanie. Jak on w ciągu jednej setnej sekundy popatrzył się do góry, wyjął miecz, który jest na drugim końcu paska, powinien być, mniej więcej. No i zaczął bić i zadał mi w ciągu jednej sekundy 3 hity. Nie będę go zgłaszał, bo wiem, że on nie ma cheatów. Spierdalaj. <gasps> Jest! Co ten typ odjebał?
Ale trochę mi go szkoda aż. Zapytacie dlaczego? Bo go zabiłem kiedyś żal jabłko przy portalu moim. A chciał się ze mną na pewno pobawić. Spierdaj. Zjadłeś złote. Jakby nie zjadł tego drugiego złotego jabłka. A teraz ja. Chyba on nawet... Nie wiem, czy zjadł złoty. Spierdaj. Na serio, typie, tracisz czas jeszcze bardziej. Znów się mi go zrobił żal. Typie. Dobra, nie udaję Fortnite'owca. Ale dostał heada. Na reklamy czas. Kurwa. Nie. Nie. Aż mi się też zrobiło też szkoda. Jakby nie jebana dziura w moście. Odłóż te złote jabłka i spierdalaj. Kurwa.
Spierdalaj. Czy ja się poświęciłem na to, że gra napisała, że spadł do przepaści? Powiem tak, nie wiem jak, ale ja wcelowany w niego nie mogę go trafić, a on mnie może uderzyć. Dopiero to kiedy on jest przybliżony do mnie, nie wiem, 3 kratki, to mogę go uderzyć, a on mnie ciągle może też. Polecam. Hity mi zaczyna bugować. Jak ktoś ma mało czasu, to nie polecam grać tą grę. Bo zajmuje bardzo długo. Zależy jaki gracz. Z jakim graczem walczysz. Takim ze mną to powinna normalnie bardzo długo, krótko trwać. No nie żyj złoty. O, dzięki. Ale ja zeżrę. Bo ja słaby. Mhm. Czy kurw? On? Jak był kratkę... Ile on miał HP, że zeżarł złote? Spierdalaj. Bo jak go klepałem, ponad 4 hity dałem mu, a koło 4 hity z miecza, żeby umrzeć mniej więcej tutaj.
Widzicie? 3 hity dałem mu i umarł. A wtedy to jeszcze nawalałem w myszkę. Jak wleciała ta strzała w niego. Spierdalaj. Dobra. Jeszcze tym jednym hitem go dosięgnąłem i zabiłem. Jaki klacz. Nie! Spierdalaj! Kurwa! Gdzie ten typ? Tu, jebaniec. Zasraniec. Chujek. O. Jebać cię. W dupę. 31 zabójstw. 2 punkty dopiero. On ma 1. Dobra, ja już się chyba rozgrzałem, już mi aż tak nie laguje gra, bo były dwie próby do nagrywek tego trybu. Ale za każdym kolejnym razem wyglądało, nie mogłem nawet hitnąć gracza, bo lagowało w chuj. Spierdalaj. A zrobię mu na złość. <laughs> Wkurwiłem go chyba. A nie będę się nawet próbował klaczować. Czy ja go przez chwilę klepałem?
Czy ja go próbowałem klepać łukiem? I to mi się nawet udawało? A, wyszedł typ. Ale dobra ręka. Dobra, kończę ten film na dzisiaj. Do następnego. Nara.